Cześć, witajcie. Słuchajcie, mijam dzisiaj już nie wiem, który zestaw. Tam jedzie w oddali traktor z rurami. Taki zestaw czwarty może mijam już. I podejrzewam, że tej wody u nas w rzece to chyba w końcu zabraknie. Ludzie się tak szykują na zraszanie nadkoronowe, że to się w głowie nie mieści, słuchajcie. Mam informację, że ludzie z Powiśla już jeżdżą pod Kraśnik, wykupują flipery, wykupują rury, czyli jest jedna wielka gonitwa za materiałami do nawodnienia. I powiem wam, że no w sumie może to i podstawna rzecz, że ludzie tak chcą uniknąć tych szkód mrozowych, ale czy podlewanie i zraszanie drzew w fazie, kiedy te pąki popękały i dopiero nie wiem, czy ta faza jest nie za wczesna. Ja, moi kochani, już się nie stresuję. Ja się wyluzowałem, powiedziałem sobie, że koniec stresu. Siedzę, nie będę nic nagrywał, nie będę nic dodawał, wymrozi to wymrozi. Ja już sobie kupiłem na wieczór <laughs> flachę. Będę siedział i będę obserwował. No, nie będę, a nie, nie wyśpię się i gówno z tego. Także uważam, że stres, pośpiech, panika nie jest wskazana. Absolutnie. Cześć widzowie, witajcie w dzisiejszym materiale. Wieczny mamy dzisiaj, wieczną środę. Powiem tak. Wydawałoby się, że już pogoda jest iście wiosenna, a tu niestety ci ząg. Idą mrozy, idą mrozy i to dosyć spore, bym powiedział. Dlatego też postanowiłem dzisiaj podzielić się z wami pewną rzeczą, pewnymi takimi spostrzeżeniami na temat tych przymrozków, które nadciągają do nas z północy wraz z opadami śniegu, ale również chciałbym kilka rzeczy powiedzieć na temat niemożliwości zawarcia upraw przez firmy ubezpieczeniowe, bo właśnie w dniu wczorajszym odmówiono mi zawarcia ubezpieczenia od gradu w moich jabłoniach z powodu tego, że firma Generali, która tak zapowiadała, że od 1 kwietnia będzie ubezpieczała rolników, niestety tych rolników ubezpieczać nie chce. Na województwo lubelskie kilkanaście polis zostało zawartych, reszta została odrzucona. A PZU już Też poczyniło pewne zmiany, ale tu przełączam się na drugą kamerę. Obejrzymy sobie w jakim stadium rozwojowym są czereśnie i powiem Wam o tym PZU. Co to PZU wymyśliło znowu? Mamy czereśnie, słuchajcie, Kordia. Kordia na ten moment jest w takim etapie rozwoju u mnie. Popękały pąki, ale widziałem, że Regina chyba, czekajcie, przepraszam, czekajcie, przejdę w Reginę. Regina już jest znowu w innym stadium rozwojowym, a Wanda całkiem w innym. Dlatego też nie można tutaj powiedzieć całkiem, że ta odmiana, a ta to jest Regina. No i co teraz robić? Powiem Wam, że w tych portalach branżowych dużo jest, dużo artykułów, no mróz, mróz, temat główny mróz. Faktycznie ten mróz idzie, a im bliżej do przymrozków, tym większa panika wśród sadowników. Ja również się trochę obawiam i sam nie wiem, co robić. Mam drzewo i powiem Wam, że nie wiem, czy nie użyję drzewa u siebie właśnie i nie będziemy tutaj palić. Ale to zależy tylko jeszcze wyłącznie od tego, jak ta wegetacja do weekendu będzie postępować. Jeżeli będzie znacznie się to pootwiera jak na ten moment, no to zdecyduję się, że no nie wiem. Dajcie znać w komentarzu, co na ten temat myślicie. Ja tutaj głęboko myślę nad ochroną tych czereśni, bo nie chciałbym, widzowie, żeby znowu, tak jak w zeszłym roku, stracić całe plony, bo nie mogę sobie na to pozwolić. Myślałem o kominkach, za drogie. O wodzie nawet nie ma opcji, szans, bo wodę już kiedyś stosowałem w czereśniach i tu można zepsuć sobie, aby można drzewa. Poważnie myślę, jeśli chodzi o palenie drzewem. Dowiadywałem się tutaj u źródła ludzi, którzy palili drzewem w zeszłym roku. No i jest to zasadne w kwitnienie, a przed kwitnieniem nie wiem, czy ta zasadność tego palenia drzewem się nie kończy. Pokażę Wam Wandę. Już do Wandy przyszedłem i właśnie, zobaczcie. Wanda tutaj, Wanda może oberwać najmocniej, bo dzisiaj mamy środę, a do niedzieli ta Wanda może już się poroztwierać mocniej. Zacząłem Wam ogarniać temat PZU.
No to wam wtrącę, że PZU zastanawia się, czy nie zacząć ubezpieczać szkodowych rolników, bo na początku był zamysł, że PZU szkodowych rolników nie będzie ubezpieczać, tych, którzy mieli szkody w zeszłym roku, i będzie trzeba iść do innej firmy. No to ja wybrałem Generali, Generali mnie olało w dniu wczorajszym i stwierdziło, że nie, że też nie. Kilkanaście polis na lubelskie, jak wam wspominałem. No i co? Zostaję na ten moment bez ubezpieczenia. I co ja mam powiedzieć? Co? Znowu przyjdzie kataklizm, będą jakieś de minimisy i ci, co nie mieli ubezpieczenia, będą... Powtórzy się historia z zeszłego roku, że ci, co nie mieli ubezpieczenia, to będą im obcinane jakieś fundusze, którym ja funduszy ogólnie dopłat, jestem przeciwny dopłat, ale tylko tak mówię, że uniemożliwia się po prostu rolnikom zawarcie ubezpieczenia, uniemożliwia się ochronę swoich plantacji, a tak wiele się mówiło na temat, jak rządziło PiS, to ci z Platformy tam szczekali, że jak oni będą, to rozwiążą problem z ubezpieczeniami, pozmienia się, będzie całkowicie inaczej. Gdzie, do czego to można dopuścić, żeby nie mogli ludzie sobie ubezpieczyć? No to zobaczcie. Trochę politycznie, ale za tego PiSu, który też nie był dobry, można było się ubezpieczyć normalnie, a zobaczcie, co się dzieje teraz. Teraz nie można, są dopłaty, a nie można się ubezpieczyć. I to jest paradoks i to woła o pomstę do nieba, że to powinno być karane. Jak to? Ja nie mogę się ubezpieczyć? To tak jakbym chciał ubezpieczyć samochód i go nie móc ubezpieczyć. No to kto będzie ponosił odpowiedzialność za ewentualny grad, mróz, za cokolwiek? Firmy, aby się nachapać. Aby się nachapać. Zobaczcie na Idarecie, co się dzieje. Mam zielonego paznokcia, syn mi wczoraj pomalował. Żebyście sobie nie pomyśleli, że jakiś ono jejo. Zobaczcie, na ten moment Idaret. Przecież jak tu przyjdzie 5-6 stopni mrozu, to tu będzie ciekawie. A gdzie mamy do soboty jeszcze? Także obawiam się, że Idarety, obawiam się o Wandę, o Idarety. Ogólnie się obawiam, no obawiam się, zwyczajnie się obawiam. Nie chcę bić piany, nie chcę się nagrywać, nie chcę Nie chcę później wylecieć i płakać, no dlatego się obawiam zwyczajnie, nie? Nie chcę, żeby doszło do sytuacji, jaka miała w zeszłym roku miejsce, że straciłem dorobek życia i jeszcze joby za to zbierałem później na internecie, także nie chcę dopuścić do takiej sytuacji, dlatego chcę coś robić. Próbowałem się ubezpieczyć, nie można. Próbowałem w drugiej firmie się ubezpieczyć, nie można. No więc będę próbował robić coś na własną rękę, palić ewentualnie, chociaż to też bez sensu to palenie teraz jest. No ale coś muszę robić, coś zwyczajnie muszę robić, bo nie mogę tak bezczynnie się temu wszystkiemu przyglądać. Na pewno będziemy coś zamgławiać może, no nie wiem, głupi jestem, bo taka pora, dziwna ta pogoda jest. Niech się kurwa w końcu zdecyduje, albo jest wiosna, albo jest zima, czy co. Choć jak to mówią, kwiecień, plecień, tak? Na szampionie to może być na Idarecie i na szampionie to może być czerwony pąk już na sobotę. A tu wstawiam wam w tym momencie tabelę z przemrożeniami. Jeśli chodzi o stadia rozwojowe, zobaczcie sobie, jak zachowują się jabłonie oraz czereśnie, jeśli chodzi o siłę przemarzania w konkretnych temperaturach. No Jonagoldy, no to jeszcze, no ale też zobaczcie. Tu może być też czerwony pąk na sobotę, niedzielę. Ale jest jeden ratunek. Już na zakończenie. Nie przedłużam. Zobaczcie, tu też jest jeden ratunek. Południowo-wschodnia Polska. Wstawiam wam tu zdjęcie. No. Zapowiadane są intensywne opady śniegu przed przymrozkami. Także liczę na śnieg, liczę, że przykryje śnieg troszeczkę drzewa i wtedy niech sobie mrozi. I zaoszczędziłoby mi to trochę pracy, nerwów i wszystkiego. A jak nie, to zrobię jak na pierwszym filmiku. Jednak użyję tej butelki i tyle. <laughs> Także dziękuję widzowie za oglądanie. Ja w piątek szykuję się do zabiegu kolejnego. Pójdzie jeszcze raz się mieć z siarką. A w sobotę zobaczymy, jaką podejmę decyzję. Jak będę coś palił, to zrobimy jakąś transmisję. Jak będę próbował coś chronić. No, trzeba by coś tutaj podziałać. Także na razie mam przerwę w cięciu. Skupiam się na nadchodzących przymrozkach, skupiam się na nadchodzącym tygodniu. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i cześć. Do następnego. I bardzo nie jedźcie po mnie w komentarzach. Nie płaczę, nie płaczę.